Siemczana ludziska. <laughs> Ładne wejście. Siemczan ludziska, z tej strony Equal. Witam was w kolejnym epizodzie z serii LamaField. Dzisiaj to. Dzisiaj sobie trafiłem na końcówkę, teraz zacząłem nagrywać przy końcówce akurat. Mogę zacząć już wcześniej. Gramy sobie na Fortecy Donia w 16-osobowy zespołowy deathmatch. No jak na razie widzicie 12 killi na 15 zgonów, nie było źle. Powiem wam, że przez chwilę nawet mi ładnie szło. No ale na razie poczekamy, co nam tutaj czeka, bo tutaj ma kilka trybów gry, wsparcie obserwatora. No jak widzieliście, pociskałem sobie SKS-em, tak jak ostatnio. Tak szczerze mówiąc, mogłem już wcześniej zacząć nagrywać, no ale jakoś kurczę, chciałem poczekać na następny tryb i zacząć go od początku, no. Ale jakoś lepiej mi szło, postanowiłem sobie nawet przy tej końcówce odpalić to nagrywanie. Ustawiłem sobie mikrofon troszeczkę inaczej. Dobra. 4, 3, 2, 1, 0. Co nam dasz, panie? A dasz nam dominację i podbój. Czyli w to, co ostatnio bawiliśmy się podczas epizodu o nazwie... Jak go nazwałem? Zła passa niszczy fame, tak. No oczywiście pociśniemy sobie znowu z SKS-em. Praktycznie dominacja na tej samej mapce. Tylko szkoda, że nie ma... Tylko szkoda, że nie jest to na hardkorze, no ale damy sobie radę spokojnie. Wow, sorry. No i nawet dobrze, że to nie było na hardkorze, żebym kurde miał killa we własnym zespole. Ale się ładnie zrespawnowałeś. <laughs> Kurde. Popatrzyłem sobie na gościa z tyłu i nagle mnie zaszedł od tyłu. O tak. Sprawdzasz tyły i cię biją od tyłu. <laughs> Jak to się mówi? Miej oczy dookoła głowy. Kurna chata. Troszeczkę ich tu jest. No ale nie przyszliśmy tutaj się mordobijać. Mordobijać, co ja gadam. Mordować się na... Mordować się jak porąbani, żeby nie przekląć. Tylko ponabijać.
Może ponabijać. Dzięki. Pak, pak. Bum. Dobra. Tylko pozdobywać punkty. Ajajajaj. Mamo! Kurde. Teraz nie wiem, czy jesteś mój, czy nie. Na hardkorze już bym nie żył prawdopodobnie. Ogień własny robi swoje. Dobra, co jestem przejęty. Może polecimy sobie do A, chociaż on już jest przejmowany. Dlatego też wlecimy sobie tutaj, pójdziemy taką okrążną drogą. Może przy okazji skosimy jakiegoś fagasika, takiego jak na przykład ten, który mnie skosił. Co było strasznie dziwne. No, dziękuję ci, dziękuję. Nawet podziękuję ci, tak, a. No, podziękowałem i zginąłem. To się nazywa honor. Dziękować za umarcie. Trochę źle to zabrzmiało w moich ustach. Co ja gadam? Dobra, już zamykam się sobie. Co to było? Strasznie dziwne. Ale nie czepiajmy się szczegółów, ta gra ma tak, że czasami dzieją się rzeczy, o których wolałbyś w życiu prawdziwym nie wiedzieć, że to istnieją. Dziękuję. Tam sobie rzucimy granata. Tu sobie walniemy czujnik ruchu. A tutaj... Co, kurde, wystraszyłeś mnie, kolego. To się nazywa prawdziwy komandos. Z piekła rodem. Dobra, przelecimy. Ogarniemy. Jak to możliwe, że ja nie... No tak. Tak to już gra na normalnym. A z tego co widzę, dużo tutaj jest praktycznie... Ojcia, ojcia, ojcia. Coś tu się dzieje, nie tak? Dobra. Widzę, widzę, widzę. Dobra, mam go. Prawie tak samo jakbym miał nałożone okulary przeciwsłoneczne. Nie było trudno go dojrzeć. Dobra, ogarniemy kuwetkę. Tutaj nie ma nic. Czysto. Dobra.
Trzeba tutaj... Aj, aj, aj. Od góry, od góry, od góry. W 2000, la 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 la, niedobrze. No, ogarnijmy tutaj, jak to wygląda. Żeby tylko mnie nie wypatrzyli. Zawczasu. Drużynowe odrodzenie. Tutaj mamy A. Lecimy do A. Dobra. Kurda. Dobra. Lecę. Zająć się nim. Dzięki. Tutaj rzucimy granat. Dzięki Bogu. Udało nam się go zabić, ale zostaliśmy. Jak prawdziwy Rambo. Z nożem w dupie przed siebie. Kurde. Dobra. Widzę cię, koleżko. Dobra. No jak widzicie, późna pora robi swoje. Jakoś zaczynam lepiej grać. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale ty chyba... <laughs> Miałem taką nadzieję, że zabiję go, ale nie udało się. No i nie udało się. Która to już godzina? Jest godzina praktycznie za 10 12. Co za tym idzie późna pora. A ja sobie pociskam. Myślę, że tam rzucę sobie granatka. Zlecę na dół. Kiedy? Jak? Kurde. Nie, oni normalnie się teleportują. Ajajaj, kurde, ile ja musiałem w niego wpakować, żeby go zabić. O, dzięki. Aż ty, z Elsata dostałem. Dobra, gdzie jest Dundmuk? Dundmuk? Nie. Dundmyk. Dobra, Dundmyc. Dundmyc. Dobra, coś tu się dzieje, ktoś do mnie strzelał, ja wolę stamtąd iść. A nie dostać killa za darmo. Ale udało się. Ła, dostałeś w jajka, sorry. Wrócisz do żony? To byłeś mu... No, miałeś szczęście. Jak wrócisz do żony, to tylko nie mów, że to moja wina. Dobra, granat. Poczekamy sobie na tych kozaczków. Bum. Oczywiście.
Mało brakowało. Rzucimy jeszcze jednego. Może się nadzieja. Dobra, widzę. Tutaj jakiś kozaczek sobie latał, nie wiem, czy go ściągli, czy nie. Dobra, tu już leci jakiś przyjaciel i wyleciał właśnie. Kurde, spod prysznica, nie. Pięknie udało się. Ktoś go zdemontywował. Nie! Kurde, już myślałem, że to nie mój. Znaczy, tfu. Trochę ich tu jest. Myślę, że rzucę granat. Widzę, kurde, że tutaj się pamiętają. Pięknie. Pamiętają jak muchy w gównie. Jak to przeżyłem, to ja nie wiem. Daj mi go zabić. Co, kurde, to było epickie! Na gościa z shotgunem waliłem w niego, kurde, całe dwa magazynki z obydwu broni i nie zabiłem go. No kurde, nie... Jak to nie mogę go trafić? Za dużo wpakowałem w tamtego. A miałbym, kurde, łatwe pole do popisu. Dobra, gdzie on jest? Tylko mi powiedzcie. A, zaakceptować. Dobra, lecim, bo to jest niebezpiecznie. No, leć, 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 leć. Pokaż mi. A, sorry, to ty. Dobrze, że to nie hardcore, bo bym, kurde, ścipił jak nic. Dobra, wow, uwaga. No teraz wyłącz się. Pięknie. Rzucę tam granat. Dobra. Cel zneutralizowany, pięknie. To teraz możemy troszeczkę poczyhać na nich. Znając życie.
Jakiś cwaniaczek tutaj zaraz wyleci, bo już widzę, kurde, jeden dostał. Gdzie mu tam granat? Dobra. Nic się nie stało, nic nie wyleciał, nie dostałem żadnego buzi, czegoś w tym stylu. Kurde! Mało brakowało. Chciałem go pocisnąć z noża, ale się nie udało. Dobra, zostawimy sobie tutaj czujnik ruchu. Troszeczkę się nam przyda do obrony. Praktycznie w tym budynku mamy dwa punkty. Dobra. Dwa punkty, które można łatwo obronić. Jest nas tu w piździec, czyli możemy... Może damy radę, może nie. Aś ty, kurde. Nie zauważyłem typa. Myślałem, że to mój. Intuicja mnie zawiodła. Człowiek, którego zawodzi intuicja. Co? Ale przynajmniej przy neutralizacji flagi mam 150 punktów. To się ceni. Dobra, już myślałem. Ajajaj. Możesz kurwa granat. Skąd ty wziąłeś się? Dobra. Asysta przy zabiciu, czyli czy zdechnął na czas. Cała mafia się do mnie dosrała. Ja z takim słabiutkim SKS-ikiem polatywałem. Dobra, widzę, widzę. Dobra, trzeba uważać, bo tutaj jest w cholerę. Tutaj ustawimy, żeby nie widzieli. Żebym miał jakieś małą orientację, kurde, czy ktoś tu leci, czy nie. Bo ich na serio jest tutaj w cholerę. Przed chwilą dostałem od trzech. A to mój, ja nie mogę. Teraz trzeba uważać. Z każdej strony ci może wylecieć jakiś patałaszek. O, właśnie z tamtej strony na przykład. I to mnie dziwi, że dostał tyle kulek i nie zdechł. Widocznie SKS jest na... O.
Taki słabiutki. Kurna. Myślałem, że to nie nasz. Co? A to kamper jeden, no. Trzeba kolesia zdjąć. Pokaż się. Ale nie było źle. Przynajmniej zatrzymałem rzeźnika. Dobra. Co to? Gdzie? Jak? Kurde. Dopiero coś respawniłem, a już dostałem, kurde, po dupie. Trzeba uważać. To czy trzeba ogarnąć, czy kurde jakieś wiercipiętka tutaj nie lata. Kurde. Dobra, udało się jednego. W ostatniej chwili go założyłem. Niedobrze. A mogłem, kurde, go jakoś pocisnąć, no. Dobra, mały ten. Orientacyjny. Biegnij, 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 biegnij. Mam nadzieję, że tu się żaden kaszalot nie zrespawnuje. Udało się. Będzie. Pięknie. Wybuch, ale kurde, nic mi to nie dało. Czy ty w mordę? To było trochę głupie. Niech to. Ale spokojnie. Łoż ty w mordę. Trochę się tu uzbierało. Dobra, przeładowane. Kto, kto, kto? Wow. Dobra, dobra, dobra. Wow, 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 wow. Miałem tyle szczęścia. <laughs> Co ziarenko ryżu. O, dobra. Jesteś mój.
Ajś ty! Ale przynajmniej połowa HP zdjęta. Kurde, dzisiaj bardziej się wziąłem za... O, no i otóż to, haha. Nasz zespół wygrał, czyli jest w porządku. 51 FPS-ów też jest w porządku, 16 na 22 też jest w porządku. 39 pingu. No to zależy od kraju, na jakim jest serwer. No ale nie było tak lamersko jak przy ostatnich materiałach, z czego bardzo się cieszę. SKS zrobił swoje na normalnym. Nawet było kilka fajnych takich ujęć, których ze szczęścia albo ze szczęścia mi się udało, ale się udało. Także dziękuję Wam oczywiście za oglądanie, o ile oczywiście lubicie oglądać moje materiały. Oczywiście zapraszajcie znajomych, subskrybujcie, oglądajcie moje materiały, już drugi raz chyba to powiedziałem. No i do zobaczenia w następnym epie, może Battlefielda, może Xenoclasha. Także do zobaczenia, na razka.